Siemano, Oliwierowano, dzisiaj gramy w Evade. Coś takiego. Gdzie ty jesteś?
O.
A nie!
O, tak.
Pustynny autobus dawaj. Ej, twardy, znowu twardy jest.
Dobra.
Czyli hardcore.
Dobra, witam też wszystkich.
Ej, ale bardzo dużo. Prawie wszystkich, wszystkich.
Witam też wszystkich.
Nie wierzę.
Dobra. Ej, siema. Siema, siema, siema.
Siema. O, tak se zrobię.
O. Przestawiłeś mnie. Przestawiłeś mnie.
Dobra.
O, mnie nie przestawiłeś.
Dobra, lecimy. Lecimy. Dobra. Możecie na samym początku zostawić suba z dzwoneczkiem i łapeczkę w górę.
Dobra. Właśnie, bo jak nie, to cię wtedy Wojan cię dojedzie.
<laughs> Ten wojanek.
O, to jest fajne.
Ten wojanek.
To jest fajne.
Ten wojanek.
Oczywiście, i oczywiście jestem ja, Gregko 25.
No.
Przestawił mnie. Dobra, patrz.
Dobra, i lecę do ciebie. Ej, dobra, możemy na to wejść. Czy nie? Nie możemy, dobra. Chodź do tego kościoła.
Patrz.
Albo do jakiegoś domka.
Co chłop robi?
Jezus. A chłop to tu, dobra. Ale my jesteśmy...
Freddy idzie, Freddy. Od razu mówię. Skeletons. Scary skeletons. I Freddy, Freddy idzie, Freddy.
<laughs> Freddy. Wezwanie do transportu.
Freddy.
Jak mam wezwać transport? Niech tu Freddy jest.
Czego jest ta muzyka? O.
Ticket, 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 ticket.
Skacze Freddy, skacze Freddy!
Uciekłem.
Mocy!
Ja idealnie, bo...
Dopadł mnie.
Zmarłeś?
Dopadł mnie.
Dobra, nie, ja lecę do ciebie, lecę do ciebie. Nie mogę, bo Freddy. Nie mogę, bo Freddy. Nie mogę.
Weź.
Nie, zginę, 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 zginę.
Giniesz, ginę.
Zginę, ginę, ginę. Jaki...
Weź, ktoś mnie uratuj, no.
<laughs> Jest, jestem, jestem, nie, nie, nie.
Ktoś mnie uratował.
Nie, nie wierzę.
Tak, ktoś mnie uratował, ktoś mnie uratował.
Weź mnie teraz, mnie uratuj. Pomocy.
Nie, Freddy, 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 Freddy.
<laughs> Jak ty uciekasz?
Freddy.
Uratuj chociaż mnie weź, chociaż mnie weź.
Ja nie wiem jak!
Po prostu klikasz na mnie. Szybko. Jest! Ktoś mnie wziął, ktoś mnie wziął, ktoś mnie wziął.
Pomocy! Dobra, nie mogę cię wziąć, jak uciekam.
Ale ktoś mnie wziął.
Dobra.
Tak, proszę, proszę, proszę. Tak, będę żył. Jestem, żyję, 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 żyję.
Ja jeszcze nie, ja żyję jeszcze.
Ja też.
Uciekam. I trzeba transport wezwać.
Wezwanie do transportu, tam jest.
Tyle?
Musimy tam biec. Musimy tam.
Gdzie? Gdzie?
Tam. <laughs> Ej, to po prostu tak fajna gierka. Evade. Już nie, już, już nie ręka.
Ty.
Wezwanie do transportu.
Nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Uciekasz.
Pomocy!
Nie, to nie, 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 nie. Pomocy, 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 pomocy. Nie, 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 <laughs> nie, nie, mi się ciągle trzęsie ekran.
Nie! Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie,
Nie, o nie. Mi też! Szkielet za mną, szkielet, szkielet, co nie?
nie, nie, nie.
Szkielet za mną, co nie?
Tak, tak, szkielet, szkielet, szkielet i Freddy. Szkielet i Tak.
Za mną?
Co za mną?
O nie, o nie!
<laughs>
Uciekaj!
Już mi się nie trzęsie. A tobie?
No mi też już.
Jezu. Jest!
Dobra, przetrwaliśmy, let's go.
Ale to był survival niezły.
O, też zmarłem, przecież, a nie, no tak, wcześniej zmarłem. Nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Dobra, to my lecimy tam. Polecam ci po prostu skakać. Co wy tam?
Tutaj jest wezwanie transportu.
Co to za ticket? Wezwanie? Tak! Musisz to wezwanie transportu.
Tak.
Jak to zrobić? Wezwać transport?
Właśnie.
Bus stop.
Ej, ja najdalej. Ja najdalej się odsuwam.
Dobra.
Wezwanie transportu, nie wiem, o co chodzi.
No jest taki cel. Zakończone!
O, zakończono. O, zadzwoniliśmy. O nie, uciekaj. O co?
Tam się dzieje. Co jest?
Mam nadzieję, że żyjesz.
Co jest? Nie żyję.
Nie, o nie. Jakiś minigun. Gościu z minigunem.
A te wezwanie transportu jest?
Ale żyje. Ja żyję.
Jakiś transport jest? O, to może ten samochód. Odpalaj! Per, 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 per.
Ty, dobra. Uciekaj, uciekaj.
Dobra. Skacz.
O!
Nie, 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 nie.
O!
O nie.
Nie!
Polecam ci uciekać.
Uciekłem, uciekłem, uciekłem.
Ja też. Co to za ticket? Złoty ticket. Mam złotego ticketa.
Dobra, ja żyję. Patrz.
To idź ratuj, a ja sobie. A ty transport!
Teraz!
Transport!
Kurde!
Ha! Nie.
Nie. Nie.
Nie!
Nie.
Run, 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 run.
<laughs>
Run.
Co?
Run.
Sran tan tan tan.
19, 2.
Jezu!
Nie!
Nie. Jak on się śmieje. Jak on się śmieje. Jak oni się śmieją. Nie. Nie. Nie, oni są w tyle. Oni są w tyle. Oni mnie widzą. Oni mnie widzą. Oni mnie gonią. Oni mnie gonią.
Nie, nie, nie.
Oni mnie gonią. Ech, jest.
Goni, okej, a mnie nikt nie goni.
O nie, gonią mnie, gonią mnie. Nikt mnie nie goni. Jest.
Mnie nikt.
O nie. Bo polecam ci uciekać. <laughs> Tu.
Nagrywasz? Nagrywasz?
Nie. Przecież jestem koło ciebie.
Nagrywasz? Nie? O! Myślałam, że nagrywamy.
No nagrywamy! No jest!
A, to ja nie widziałam.
To się nagrywa! To się nagrywa!
Ej, to ja jestem głucha. A, dobra. A, ej. Nie, idzie, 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 uciekaj.
Nie, nie, nie! Jezus.
Za mną jest. Nie? Wiedziałem. Nie, nie pomóż. Żyję.
Jest! Jest!
O.
Jest!
Tu też żyje.
Jest! Ja! Ale to był niezły survival. Gdzie oni się zrespią?
Ej, ale nie tutaj, na środku.
Tam. No nie, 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 nie.
O, na środku.
O nie.
Chodź tam, chodź za mną, chodź za mną.
Nie, ja może wezmę ten... Ja może wezmę ten transport.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Już wezwaliśmy chyba. Chodź tutaj. Ja tutaj jestem na rogu.
Gdzie?
O. Patrz, patrz, jestem na rogu.
Na dachu. Ja idę na dach.
Widzę całą mapę. Widzę całą mapę.
Ja idę na dach.
A tam to jest szybko cię wtedy zrobię.
O nie.
Bez skoku?
Bez skoków? O nie.
Ty, rzeczywiście! Rzeczywiście! O nie, o shit.
O nie. Ale ja raz jakoś skoczyłem. O nie. To teraz to jest very hard. Chyba wiedzą, że z podskokami jest szybciej. Ale oni jakoś skaczą.
Wiem.
Bo tam jest jakiś jump boost.
No nie!
Ej, no nie!
Czekaj.
O nie! O nie! O nie!
Nie, ten pan! Ja cię. Ty.
O nie.
Zabił cię! Zabił cię, widziałem!
No to jest very hard.
Za mną jest! Za mną jest!
<laughs> Weź szybko mnie, weź szybko mnie.
Za mną jest!
Kliknij.
Ja nie wiem jak! Nie wiem jak!
Po prostu klikasz szybko na mnie. Chyba od razu umrzemy, bracie. O.
Dobra, a! <laughs>
Dawaj mnie! Dawaj, jest!
Dobra, żyję, żyję, uciekać, uciekać.
Dobra. Reviving you. Jest, jestem, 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 żyję, żyję, uciekam.
Nie, tutaj, tutaj jest.
Nie żyję, nie żyję, nie żyję, ja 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 nie żyję.
Nie.
Nie. Co to za chłop?
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Co to za gruby chłop? Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Czemu?
Dobra.
Diabeł.
Pilot.
Diabeł. Diabeł. Nie, nie. O nie. L. Skakać nie można nadal.
Nie.
Nie, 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 nie.
Nie. Nie. Ty.
Musisz zostawić suba dla mnie. Jeszcze raz suba z dzwoneczkiem, bo to dla życia.
Tam. No. Nie.
Dla życia. Nie, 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 nie.
Dobra, ktoś mnie zabrał, ktoś mnie zabrał.
Nie, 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 <laughs> nie, nie, nie. <laughs> Nigdy w życiu.
Mnie zabrał.
Nie, nie.
Ja żyję.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Wcale, że nie.
Chłop nie żyje.
Wezwanie do transportu.
To idź! O mnie widziałem, widziałem.
Ała.
Jak giniesz. A ja idę cię uratować.
Pomocy.
Idę cię uratować.
<laughs> Idź mi uratować. Tak. Lewym, prawym, wszystko klikaj.
To mogę gryźć.
Uważaj.
A! No nie.
Jest! Ktoś mnie wziął.
Udało się.
Ktoś mnie wziął. Nie żyje.
Ale jak się właśnie ciebie bierze?
No właśnie.
Prawie?
Właśnie, musimy przetestować. To ty idź od razu do potwora i zobaczymy.
Prawie na pewno nie. Dobra, sąsiedztwo.
No to fajne. I nawet to jest normalny.
Przestań, Oliver.
Chyba ta.
Ucisz się, chłopie, zamknij się na trochę. Tak!
Dobra.
Teraz nie.
Dobra. Lecimy. No to sąsiedztwo.
Dobra.
Ciekawe, jaki jest mój domek.
Tak, no nie wiem, czy będziemy mieć domki.
Czy gdzie?
Jezu, czekaj.
O. O nie. Mroczny klimat. Na rondzie się zrespiłem, a ty?
Dobra, ja mam światło, więc ten... Jakieś kanały. Jakieś kanały.
Kanały? Chodź do kanałów.
No. Jestem.
Jesteś w kanałach? Jak ty tam wszedłeś?
No.
Kanały.
Przecież jesteśmy w kanałach.
Studzienka. Ale są otwarte? O nie.
To jest...
Obok, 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 obok.
Jej?
O nie, o nie, o nie.
Czekaj.
Tylko nie ten dzień.
Pytanie. Ja nie wiem, gdzie jestem.
<laughs>
Ja nie wiem, gdzie ja jestem.
A gdzie ty jesteś? Pokaż ty ekran.
Mam udostępnione?
Nie.
To wy na górze jesteście?
No? A to było otwarte?
Aha!
Hi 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 ha. Hi hi ha ha. Hi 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 ha. Hi hi ha.
Nie. Dobra.
Hi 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 ha. Hi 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 ha. Hi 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 ha.
Okej. Dobra, już ci mogę.
I ty teraz
Bo ty już...
żywy. Hi hi ha. Hi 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 ha.
Ja chyba jestem. Ty żyjesz jeszcze?
Mm-mm.
No też.
Jestem przy domkach. Umarłem. Hi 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 ha. Hi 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 ha. Hi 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 ha. A gdzie ty? A ty tu! Aha!
To jest wejście do ten, do... No wiesz.
Dobra, wydaję robuxy. Na pewno? Sans. Uważaj.
O nie. Idę do ten.
San. Hi, hi, ha.
Dobra, ja sobie tutaj zostanę.
Piłkarz. Uwaga, bo piłkarz. Piłkarz. O, wszedł do wentów.
Ja się trochę pochodzę.
O nie!
Myślisz?
Ja jestem piłkarzem. Ja steruję piłkarza.
Mhm.
Chcesz herbatki, Olisiu?
Tak. Dobra. Myślę, żeby to by było na tyle. Trzymajcie się. Elo. Pa, pa.
Na razie.